A, co to za maszyneria?
To kabiny symulujące zmianę wysokości. Badamy zdolność waszych organizmów do funkcjonowania w warunkach górskich.
Tak, a po co?
Nasz następny rywal to żelazne czołgi. Gramy z nimi na wyjeździe.
Oni nigdy jeszcze nie przegrali u siebie. Nigdy?
Przywykli do grania na dużej wysokości.
Myślałem, że Superliga jest najwyżej.
Proszę, spójrzcie. Ten wykres wszystko wam wyjaśni.
Dobra, teraz już rozumiem.
Tak! Twierdza jest najwyżej położonym stadionem na świecie. Leży dużo wyżej niż Strikaland.
Właśnie.
Czuję się, jakbym zjadł rano 10 cheeseburgerów.
Ja zawsze jem 10 cheeseburgerów przed treningiem, ale nigdy się tak źle nie czułem.
Każdy reaguje inaczej na zmianę wysokości. Im wyżej, tym mniej tlenu, a powietrze jest bardziej rozrzedzone. By funkcjonować poprawnie, ciało potrzebuje tlenu. Jeśli wasz organizm nie dostosuje się do zmiany wysokości, będziecie mieć kłopoty.
Jakie na przykład? Co nam grozi?
Choćby zawroty głowy, zaburzenia wzroku i problemy z koordynacją ruchową.
A ja czuję się tak zawsze, gdy widzę na ulicy piękną dziewczynę.
Musicie przejść intensywny trening, by móc zagrać na dużej wysokości.
Nikt nigdy nie wygrał jeszcze z żelaznymi czołgami na ich boisku. Ostatnie 15 minut meczu będzie koszmarem. Dla was wszystkich.
Wracamy do kabin?
Zgadza się, Shaker.
Choć gramy dziś w zimnej twierdzy, atmosfera jest naprawdę gorąca.
Mnie jest strasznie zimno.
Czy Supa Strikas pokonają czołgi na ich stadionie?
Tylko jeśli wytrzymają mecz kondycyjnie, zwłaszcza ostatni kwadrans.
Supa Strikas dobrze zaczęli mecz.
Shaker!
O! Bardzo niewiele brakowało.
Nie doceniłem Supa Strikas. Świetnie się przygotowali. Uber!
Gospodarze obrali dziwną taktykę.
Hej, a może trochę pogramy w piłkę, co?
I oto przerwa. Na razie nie zobaczyliśmy bramek.
Bardzo dziwne. Zespół czołgów nie wygra meczu z tak defensywną taktyką.
Grając na czas osłabiliśmy Supa Strikas. Świetna robota.
Tak jest, szefie!
Strikers nie mają szans strzelić gola w drugiej połowie. Shaker, Nord i Rasta jeszcze pożałują, że zagrali w tym meczu. Ostatni kwadrans będzie dla nich prawdziwym koszmarem. <laughs>
Tak jest, szefie!
Mecz nabrał rumieńców. Czołgi ruszyły do ataku.
Zgadza się, Mac. Wreszcie oglądamy ciekawe widowisko. Czy Nord zdoła go powstrzymać? Nie tym razem. Gol!
Czołgi wychodzą na prowadzenie.
Wygrywają 1-0. Jeden z napastników Supa Strikas wygląda, jakby przed chwilą przebiegł maraton.
Nie wiem, czy dam radę, kapitanie.
Dotarłeś już tak daleko. Naprawdę chcesz się teraz poddać?
Supa Strikas chyba złapali drugi oddech.
Znakomicie rozegrali piłkę. Rozpaczliwy wślizg Shakera i gol! Supa Strikas jako pierwszym udało się przerwać klątwę ostatniego kwadransa.
Ale czy stać ich na to, by zdobyć zwycięskiego gola? Czy uda im się wytrzymać napór czołgów?
Można dostosować się do każdych warunków.
Tak, zrozumieliśmy to, gdy byliśmy w górach. Chodzi o to, by oszczędzać energię.
Zachowajcie jak największą rezerwę na koniec.
Jasne. Pokonamy te górskie niedźwiedzie. Musimy wytrzymać jeszcze tylko kilka ostatnich minut.
Tak. Oddychaj.
O, wygląda, jakby dostał zastrzyk energii.
Trochę się pośpieszyliśmy.
Jestem zbyt zmęczony.
Odnajdź w sobie motywację, Shaker.
Ślady butów. To byłeś ty! To ty ukradłeś naszego GPS-a!
Jak widać, to nie wystarczyło.
Mnie to wystarcza w zupełności.
O, co za dribbling!
A!
Trafiłem?
Shaker, udało ci się. Obejrzyj powtórkę.
Co za końcówka! Po raz pierwszy w swojej historii żelazne czołgi przegrały mecz u siebie. Niesamowite widowisko.
Od początku miałeś całkowitą rację, trenerze.
Shaker, bracie, udało ci się!
Za karę zrobicie 100 pompek!
Shaker! Nie da się pokonać czołgów na ich boisku!
Nam się udało!
To nie fair!
I kto to mówi? Nie do wiary!
Spokojnie, bez nerwów, stary.
<laughs> Zimno jednak uderza do głowy. Ha!
<laughs>